Stary, mam 37 poziom, a nie zwiedziłem pół mapy. Czujesz to? Tak wielka jest ta gra. Za słabo przytrzymałem. Ale mam grube paluchy i mi się ześlizgną. Mamy typiarkę, z którą mamy meetup zrobić.
Jest tam kto?
A, bo ty się napierdalać chcesz, tak? No dobra. Ojej.
Dość!
No prawie mnie zabiła. Prawie. Be. Zbierz pancerz. O cię chuj. No nie powiem. Jakbym nosił taki armor, to bym był giga zadowolony. Przede wszystkim przepraszam za te próby. Miałem nadzieję, że zyskam wejrzenie w twoją duszę i uspokoję swój własny umysł. Modlitwa za żebraka i złożenie jego losu w rękach bóstw. Być może ludzie wcale nie potrzebują jedzenia wody, lecz wiary w coś większego od siebie. Ale świat nie jest miejscem, gdzie wystarczy ci sama nadzieja. <clears throat> Moja rada brzmi: bądź kowalem swojego losu, nie czekaj na bezczynnych bogów, wtedy staniesz się godnym sędzią i katem swoich wrogów, jak było to w moim przypadku. Na koniec do wszystkich, którzy mnie znali, nie opłakujcie mojej śmierci. Jak powiedziało mi kiedyś jedno z was, kiedy spoglądasz jedynie swoją przeszłość, zamykasz swoje oczy na przyszłość. Ja zamierzam uczynić to na moich warunkach. Żegnajcie. No spoko. Anyway. <laughs> Hey panda, I'm doing fine. O cholera. Thanks for follow, amigo. Appreciate that.
Ult? Nakes!
Cudowny jest ten krzyk. Kim ty jesteś, ziomuś?
Odbywam pielgrzymkę do kaplicy Azur, bogini Zmierzchu.
A, ja ciebie już spotkałem raz. Może to oni mieli questa takiego dla mnie?
Przybysze zawsze przynoszą kłopoty.
Możliwe.
Aeri tu rządzi. Chcesz pracy, gadaj z nią.
No to pewnie tak. Siemano.
Prowadzę tartak, więc jestem zajętą kobietą. Zgadza się. Mój ojciec... Nie interesują mnie wydarzenia na świecie. Rebelia, przebudzenie smoków. Wystarczą mi zmartwienia związane z tartakiem. Jeśli masz topór, możesz zarobić złoto na rąbaniu drewna.
No jednak nie. Trudno się mówi. Dobra, kurde, może bym się wybrał w końcu do tego wichrowego tronu. Niech będzie. Na razie go omijałem po całości. Może warto się w końcu tu wybrać.
Ult? Nakes!
Czy to kurier? Te.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
Co dla mnie masz?
Zobaczmy. Od Falka Ogniobrodego z Błękitnego Pałacu.
Aha, wszystko jasne.
Oho, masz wysoko postawionych znajomych. To chyba na tyle. Muszę iść.
Nie jest tajemnicą, że
Czekałem na ten list. Cornelius, w ciągu ostatnich kilku dni doszły nas niepokojące informacje na temat wydarzeń w jaskini Wilczego Czerepu i rytuału przywołania, który udało ci się przerwać. Mając na uwadze twój udział w tych wydarzeniach, ponownie jestem zmuszony prosić cię o powrót do samotni i pomoc. Lękam się podać więcej szczegółów w liście, spotkajmy się w Błękitnym Pałacu.
Dino odprawia jakiś rytuał.
Tak jest.
Próbuje
Czekałem na to, aczkolwiek...
wać mroczne bractwo.
Nie powinien mi się zacząć jakiś quest? Po tym liście? Nie wiem. Będę musiał pamiętać, I guess, żeby się tam wybrać.
Zjawiasz się tu bez zaproszenia. Jesz naszą strawę, zanieczyszczasz nasze miasto swym smrodem i nie chcesz pomóc gromowładnym.
Ale my nie stoimy za żadną ze stron, bo to nie nasza wojna.
Hej, może szaroskórzy nie pomagają w wojnie, bo są cesarskimi szpiegami?
Cesarscy szpiedzy? Chyba nie mówisz poważnie.
Może wpadniemy do ciebie dziś w nocy, mały szpiegu. Wiemy, jak dowiedzieć się, czym naprawdę jesteś.
No, spierdalaj mi stąd.
Nienawidzisz mrocznych elfów? Przychodzisz, by nas karcić i kazać się wynosić?
W takim razie jesteś w złym mieście. Wichrowy Tron to siedlisko uprzedzeń i umysłowego ograniczenia. Nie jest ciebie godny. Nic nowego. Większości Nordów mieszkających w Wich lubi upijać się i łazić po szarej dzielnicy we wczesnych godzinach. Niektórzy Nordowie wynajdują, ale chyba każdy, kto nie jest Nordem, musi przygotować się na udrękę.
Dorobiłem się. No nic, przynajmniej już nie. Ludzie tak mnie nazywają, bo pamiętają, kim byłem. Przez wiele wiosen byłem żeglarzem. Na handlu dorobiłem się na... Gdy osiadłem w Wichrowym Tronie, ludzie znali mnie już jako Jak chcesz zabić Jeżeli szukasz towarów, to udaj się na rynek. Jeśli marzy ci się ciepła pościel i posiłek, to
Dobra.
Mam na imię Nils. Jestem kucharzem.
Jakiś czas temu straciłam siostrę bliźniaczkę. Czy wiesz, co oznacza?
Nie targuję się. Chcesz niższej ceny? Na początku było dość ciężko. Z czasem jednak udało mi się zawrzeć parę przydatnych znajomości. Mroczne elfy są zbyt dumne i naiwne, by zrozumieć prawdziwą naturę rzeczy. Więc wciąż... Dopiero co przybyłam tu z Summerset. Sky, rozejrzyj się.
Czyli ty handlujesz wszystkim. Okej. To akurat good news. A, te dwa miecze ją wyjebały z całego hajsu, tak? To niezła beka. A ja chciałem
Dobrze robić z tobą interesy.
Będę wdzięczny, jeśli nie będziesz niepokoić.
pohandlować.
Te buciory nie są warte centimów, które im płacę. Nie zamierzam marnować pieniędzy, które... Śmiałe słowa, ale prawdziwe. Dobrze. Nasza mała dziewczynka umarła niedawno. Próbowałem znaleźć amulet Arkaja, by przy...
Wszystkie narzędzia, bez których nie może obejść się żadne gospodarstwo domowe.
Dziękuję.
Wejdź i rzuć okiem na nasz towar.
Masz jakieś piwo albo miód? Wybacz mi mój nastrój. Wciąż próbuję pogodzić się ze śmiercią córki.
Potrzebujesz czegoś? Wszystko, co widzisz, zostało wyhodowane na... Uprawiam też zioła. Czarodziej z dworu Możesz dostarczyć Wunfertowi butelkę wyciągu. Dzięki.
Sprzedaż i kupno wszelkich towarów.
Dzień dobry.
Mój ulubiony kompan do picia.
Jeśli coś ci będzie potrzebne, zajdź do...
Napijmy się miodem.
Zewsząd. Jeśli należysz do osób zamartwiających się o pochodzenie przedmiotów, to życzę szerokiej... Jestem mrocznym elfem żyjącym w wichrowym tronie, więc tak, mieszkam w szarej dzielnicy.
Koks. A ja skończyłem Lola i ciśniemy ze Skyrimem.
Pewnie jesteś tu od niedawna. Inaczej byłoby dla ciebie jasne, że takich jak ja nie... Dla niektórych to nic, dla mnie...
No, to tylko mięso handlujesz.
Wpadnij do używanych towarów Sabiego w szarej dzielnicy.
Nie jestem sobą od kiedy Odebrano nam córkę.
<clears throat>
Wszyscy mówią, że... Oczywiście. A co? Wyglądam jak dziwka z tawerny? A, nie bierz mych słów do siebie. Jarl chce, żeby wyglądał na starożytny oręż. Najwyższe zdobycie prawdziwego miecza byłoby lepsze niż stworzenie kopii. Będę wdzięczny, jeśli uda ci się znaleźć ten miecz.
Pewnie.
Jest ostra jak... Szanuję Eorlunda, ale on ma szczęście, jeśli to ma jakiś sens. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę? Czy lepiej się chronić?
Nie no, to by pewnie nie mam. No może to.
Pamiętaj, nagrodzę cię, jeśli znajdziesz miecz, którego cenię.
Praca w Wichrowym Tronie jest wspaniała. Kowalstwo nie jest. Jeśli któryś z gromowładnych powali cesarskiego żołnierza moim mieczem, oznaczać to będzie, że odegra
A, no tak.
swoją rolę w wyzwalaniu naszej ojczyzny. Mała porada.
Musimy jeszcze do białej ampułki wbić.
Nie kupuj zbroi z przeceny.
I tam pogadać z ziomeczkiem.
Nic mi nie będzie.
Mistrzu. Mój mistrz może i ma... O rany. Górnicy z przepraw... Zaraz się zajmę tym zleceniem. Trzymaj, garść septimów. Żartujesz sobie? Przybyłem taki... Może nie jest najlepszym nauczycielem, ale samo obserwowanie go wiele mnie nauczyło.
Jestem tak blisko. To praca mojego życia.
W porządku.
W końcu jest kura na szczęście. Proszę, nie ociągaj się.
Dobra, a ja tu miałem właśnie... O! Super.
Straciłem już dość.
Mieliśmy tu dla koleżanki
Zajmuję się farmą mrozokrzew tuż za miastem.
klejnot duszy zgarnąć. Dobra, możemy się jeszcze zająć, tak.
Dorobiłem się jako kapitan okrętu, ale teraz jestem na emeryturze.
Byłem jednym z najlepszych żołnierzy. O, dziękuję. Niech bogowie mają cię w opiece.
Nie, nic.
W porządku.
Przykro mi.
Możemy się jeszcze zająć tutaj Aventusem Aretiną.
To prawda, co wszyscy mówią? Aventus Aretino odprawia...
Dobra, po Skyrimie myślę, że będzie Valorant.
Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem.
A potem Sons of the Forest, jak się uda.
Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem.
No siema.
W końcu! Zadziałało! Wiedziałem, że przyjdziesz! Po prostu wiedziałem! Raz po raz odprawiałem czarny sakrament z ciałem i tymi rzeczami. No i jesteś! Zabójca z Mrocznego Bractwa!
Kinda creepy, że dzieciak sobie tutaj ten odprawia rytuał z kościami i ludzkim sercem.
Nie musisz nic mówić. Nie ma takiej potrzeby. Jesteś tu, więc wiem, że przyjmiesz mój kontrakt.
I
Moja matka, ona umarła. Teraz dyrektorka to zła, okrutna kobieta. Nazywają ją dobroduszną. Więc uciekłem i wróciłem do domu, a potem odprawiłem czarny sakrament i zjawiasz się ty. I możesz zabić dobroduszną Grelot.
no.
Śpiesz się, szczerze mówiąc, czuję się tu samotny. Chociaż nienawidziłem być w sierocińcu.
Damy radę, młody, damy radę. Coś tam ci pomogę. Staruszkę zajebać. <laughs> TF, TF.
Wszyscy Argoni... Znasz mojego ojca? Jest bardzo Na imię ma Torsten Furia Morski. Mówił mi kiedyś, że chce, bym został żeglarzem, ale ja nie chcę być żeglarzem ani rolnikiem. Hej, chcesz się ze mną pobawić? Serio? Świetnie! No tak, wy dorośli jesteście tacy nudni.
Sorry, ziomek, ja tu zabijam smoki.
Jesteś bohaterem wojennym, więc Ulfric cię posłucha.
To nie takie proste. Ulfric chce Skyrim dla Nordów. Nie ufa tym, których nazywa obcymi.
Widzisz, jak żyjemy. W ciasnych uliczkach, zapuszczonych budynkach, chronieni przez patrole strażników.
Mam nadzieję, że trzymasz się z dala od kłopotów.
Nawet sama nazwa Szara Dzielnica jest obraźliwa.
Wkrótce porozmawiam z Ulfrikiem, ale nie mogę obiecać, że przekonam go do zmiany zdania.
O nic więcej nie proszę. Z twoją pomocą może uda nam się tutaj jakoś urządzić. Dziękuję.
Należysz do tych, którzy wyznają zasadę Skyrim dla Nordów? Dobrze. Zbyt wielu... Ulfric jest twardy, lojalny wobec swoich... Zawsze, gdy grupa rabusiów napada na wioskę Nordów, Ulfric... Ale jeśli w zasadzkę wpadnie grupa mrocznych elfów, Argonian albo karawan... Gdzieś tam panoszy się banda zbójów, którą Ulfric nie ma zamiaru się zająć, dopóki nie będą zagrażać ziemią Nordów.
No to jest akurat rasizm!
Nie brak ci... Zajmij się nimi, a ja dopilnuję być. Podczas Wielkiej Wojny zabiłem wielu wysokich elfów i nie... Wielka wojna. Naprawdę ocaliliśmy cesarstwo? A może tylko...
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań chciałbym dzielić swoje szczęście z tym. Oczywiście, że żadna z tych rzeczy nie jest kradziona, tylko nierozważny, żałosny. Och, na Azurę, popełniłem straszliwy błąd. Kupiłem złoty pierścionek, a Viola to nie takie proste.
<laughs>
Gdyby dowiedziała się, że miałem z tym cokolwiek. Posłuchaj, to niebezpieczne, ale może udałoby ci się zakraść z pierścionkiem do jej... Różnorodne towary.
No, to też jest vendor. No widzę, że też kurwa biedny jak mysz kościelna. Albo to ja noszę takie bogate rzeczy. No nie wiem, no i wszystkich nie stać na to, co ja mam im dać. No. Taka prawda.
Nie pozwól, by Viola nakryła cię w swoim domu.
No. Mapa połowy. Stary, ja jestem zawodowcem. Nie masz się o co martwić.
Naturalnie, praca. Wejdź! W palenisku płonie ogień.
Jeszcze do doków musimy pójść.
Myślałem, że szara dzielnica będzie dla moich pobratymców schronieniem i przystanią.
Usiądź. O, świetnie, znowu Nordowie.
Myliłem się.
Nie ma to dla mnie znaczenia. Dopóki nie cierpi na tym Dunmer. Co? Ha. Próbowałem namówić Ulf. A gdzie ma? Gdy spłonęła czerwona, wichrowy tron był... Gdybyśmy wiedzieli, że Nordowie... Rozejrzyj się!
Ty też handlujesz coś żarciem.
Jeśli zechcesz jeszcze coś łyknąć, będę tutaj.
Zastanawiałem się, czy mnie zobaczą, jak tak będę stał, ale no, widzą mnie. A ten potionek to kusił, kusił.
Moja praca? Cóż, jestem strażnikiem koła. Czyli robię dokładnie to, co myślisz.
Rękę koła. Zajebista robota, ziomuś.
Dobrze cię znowu widzieć.
No dobra. To się przejdę do pana Doka. Poinformujemy naszego argoniańskiego przyjaciela, że będą mu płacić więcej w robocie.
Ult? Na kest!
Jesteśmy przyzwyczajeni do... Udało ci się Proszę. Odkładałem to na czarną godzinę. Może teraz będzie mnie stać na więcej dla moich ludzi.
Dzięki.
Nordowie mają nas za nic. Ale co z tego? My...
Ty i ja niewiele się różnimy. Cieszę się, że cię poznałam.
Wzajemnie, mordziata.
Chcesz coś wysłać
Trzymaj się dzielnie, wspieraj współdzielnie. Yo.
Wiem, że to miejsce wygląda strasznie. Proszę, to smutne, nieprawdaż? Nie stać nas na... Widzisz? Grasują wzdłuż całego wybrzeża od Hammerfell po Vvardenfell. To bardzo potężna rodzina. Prowadzą prywatne towarzystwo żeglugowe. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby mieli jakie... Nie, jeszcze nie. Ich działalność nadzoruje pewna mroczna... Jest skrupulatna aż do przesady i prowadzi dziennik pokładowy, w którym zapisuje wszystkie dokonane transakcje.
A, dobra. To jednak może jest kwas.
Nie obraziłbym się, gdyby tak przypadkiem trafił on w moje ręce.
Trafi.
Jeśli przyniesiesz mi ten dziennik, będę miał dowód zdrady łamaczy tarcz.
Czekaj, bo to już tutaj jest.
Nachista. Jeśli szybko Nie, nie wszystko. Słyszałem, jak marynarze mówili o tym, że ukryli butelkę podwójnie destylowanej. Dziękuję. Będę czekał na tę butelkę. Kolejny dzień.
Ja jestem pomocny normalnie. Widzowie, każdemu pomagam. Sztryk. No to pa.
Młodzi są aż nazbyt szczęśliwi, mogąc harować. Kłaniam się.
Jak udało ci się go zdobyć? Ach tak. Wygląda... Udaj się do Gwiazdy Zarannej i dowiedz się, Spróbuj dowiedzieć się, gdzie znajduje się ich forteca. Kapitan Stick, Słony Pokład, musi coś wiedzieć.
To im te wszystkie przydomki nadaje. Stick, słony pokład. Boże. No elo.
Podarujesz monetę biednej staruszce, miłościwy panie?
Ty, no jakbym miał taką opcję, to bym to zrobił.
Bogowie przychylnie patrzą na
Ale kurde, nie mam. Jebana, dobre zamki ma.
Ulala. Łatwo nie będzie, widzowie. Yes! Mamy to. Ogólnie to miałem tu tylko wziąć i odstawić pierścionek, ale jak już tu jestem. No cóż, złodziejska natura tak działa, moi drodzy. Dobra, spierdzielamy. Nara! Co tam dalej? No to, okej. Idziemy do pałacu.
Balgruuf nie chce się jasno zadeklarować.
Jest prawdziwy.
Moje uszanowanie.
Wszystko, co dane ci... Ach, tak. Pewnie chcesz coś w zamian za kłopot. Proszę.
Kurwa.
Siła i stal są...
600 golda piechotą nie chodzi. Dobre wynagrodzenie.
Więc niech zdechną. I oni, i ci fałszywi królowie.
Nie szczególnie.
Jarl wyznaczył nagrodę za zgładzenie smoka, który panoszy się po okolicy.
Jesteśmy żołnierzami od dawna. Znamy cenę wolności.
Równie dobrze mogę się do gromowładnych przyłączyć.
Lud wciąż rozważa ją. Tylko głupcy. Czy ja cię przypadkiem nie znam? Ach, tak. Chcieli cię skrócić o głowę, jeśli się nie mylę.
Ciebie też.
Ralof żyje? Nie wrócił jeszcze, więc muszę zaczekać na jego sprawozdanie. Zawsze szukam zdolnych do bitki. Mało kto może o sobie... Wygląda na to, że dopóki twoja przestępcza przeszłość pozostaje przeszłością i póki będziesz dla mnie walczyć z honorem i uczciwością, tak długo twoja osoba będzie mile widziana w naszych szeregach.
Co nam zostało? Nie mam już żadnych asów w rękawie.
Przeklęci bezbożni cesarscy.
Mają
Niech cię Talos prowadzi.
A ilu ich synów i córek? Helgen, tak? Ulfric opowiedział, ale najpierw powiedz mi jedną rzecz. Czemu cudzoziemiec pragnie walczyć za... I tak trzymaj. Jeżeli nienawidzi, niech będzie. Lecz pierwej muszę wiedzieć. Mam nadzieję, udaj się na wyspę Kamienia Węża. To miejsce nasi przodkowie postawili tam dziw. Udaj się tam i zabij lodowego upiora. A to się jeszcze okaże.
Dobrze powiedziane.
Przez całe życie służę Talosowi.
Belmarze, dlaczego walczysz w moim imieniu?
Nie mam zamiaru teraz przestać.
Poszedłbym za tobą w samo serce.
Zmierzam do Wichrowego Tronu. Cesarstwo chwieje się w posadach. Zabronili wiary w Talosa.
Dobra. Idziemy teraz powiadomić.
Ult? Na kes!
Nieważne. Co jest? Ty masz tylko Justynka 9 dni? Przez 10 miesięcy? Serio? Lol, myślałem, że więcej. Ostro.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje. Udało ci się uporać z tym niewielkim problemem?
No.
Dziękuję, dziękuję. Niech proroctwo Azury wskazuje ci ścieżkę ku bogactwom. A skoro już o tym mówimy, proszę, to wszystko, co zarobiłem na ostatniej dostawie, należy do ciebie.
Łobeben.
Zgromadziłem te Czasami robię kilka dzielnych dusz przyniosło mi nawet trochę tego, trochę tamtego.
Ile? Ile kurwa pieniążka ty mi dałeś?
Zapraszamy. Dobrze cię znowu widzieć. W końcu ktoś użyteczny.
O ile dobrze rozumiem, to teraz będę mógł sprzedawać u niego rzeczy te.
Wejdź! W palenisku płonie ogień. Usiądź ogrzej się.
I kradziuny. Czyli będzie działał jako paser. A to dobrze.
Dziś szara dzielnica to przykry widok, ale kiedyś było inaczej.
Proszę pana, może kupi pan jakieś kwiaty? Niewiele, ale może ci się spodobają. Oni nie żyją. Mój ojciec był żołnierzem gromowym. Jestem całkiem sama. Próbuję sprzedawać kwiaty, żeby móc kupić jedzenie. To niewiele, ale co innego. Poważnie? Masz jakiś dom? Ojej! Ale... Ta! Dziękuję, proszę tato.
No i kolejny dzieciak do kieszeni. Joink. Ciekawe, czy jest jakiś limit adopcyjny w Skyrimie.
Ult? Na kes!
Kolejny dzień. Bardzo ci dziękuję. Proszę, pozwól, że opowiem.
Skradańsko. Podoba mi się. Teraz będziemy mieli skradanie na maksa. Bardzo dobrze.